Gdy miałam 4 latka, rodzice zapisali mnie na pierwsze zajęcia taneczne i ta przygoda trwa do dziś. Mam na imię Hania, mam 10 lat, moją pasją jest taniec. Obecnie chodzę na zajęcia do szkoły tańca Show Me Dance Studio. Moją instruktorką jest pani Milena Jackowska.
Prawą ręką od razu rzucam w tamtą stronę, ale rzucam i puszczam. Ok? Czyli jest krok z rzuceniem. Od razu. Nie zatrzymuję tej ręki. Milena Jackowska, jestem trenerem tańca. Moją podopieczną jest Hania Winnicka. Hania uczęszcza do mnie na zajęcia już trzeci sezon. Jest ogromnym talentem tanecznym. Od zeszłego sezonu zrobiła ogromne postępy i aktualnie przygotowujemy się razem do pierwszego występu całej grupy.
Spotykamy się kilka razy w miesiącu. Jest to ponad 11 godzin treningów na tej sali tanecznej. Dzięki mojej pasji poznałam wiele ciekawych osób. Cały czas jestem aktywna fizycznie, co dobrze wpływa na moje zdrowie i samopoczucie. W tej chwili trudno mi powiedzieć, czym będę zajmować się w przyszłości, ale chciałabym, żeby taniec pozostał w moim życiu. Myślę, że każdy powinien mieć swoją pasję, ponieważ daje to szczęście. Każdy powinien dobrać odpowiednią pasję do siebie.